Zaczynamy właściwą ka- kampanię. Mm, tak, informacja kampanii. Nim stał się nieśmiertelnym bohaterem, był barbarzyńcą, który zrzucił kajdany narzucone przez królów magów i zwrócił swemu ludowi godność. Oto jego opowieść i jego upadek. Misja pierwsza. Król barbarzyńców. Aby obwołać się królem barbarzyńców, Tarnum musi pokonać obecnego przywódcę klanów, Rabaka. Wszyscy bohaterowie są ograniczeni do piątego poziomu, ale Tarnum przejdzie do następnego scenariusza. To jest mój największy ból w kampaniach, że mamy ograniczenia pewnych, no, do pewnego poziomu, więc będziemy musieli odpowiednio się rozwijać, żeby jak najszybciej być super. <laughs> Um, ale okej. No i teraz możemy wybrać sobie jako premię początkową, jako umiejętność, co ciekawe. Albo balistę sobie wziąć, albo hobgobliny. Myślę, że weźmiemy sobie hobgobliny. No i poziom trudności najwyższy.
Wiedząc, jak się to wszystko zaczęło, lepiej zrozumiesz Tarnuma, wybory, jakich dokonał oraz powody, dla których przodkowie dali mu drugą szansę. Jego rodacy od pokoleń cierpieli w niewoli imperium Brakadun i jego popleczników, ludzi takich jak brutalny Rabak, który władał barbarzyńcami niczym król, lecz nie dbał o nich wcale.
No właśnie. <laughs> W twoją stronę kuśtyka starzec, płosząc po drodze kilka owiec i pada wprost w twoje ramiona. Wówczas dopiero zauważasz strzałę w jego plecach. Jest osłabiony utratą krwi, ale gdy chwyta cię za rękę, nie możesz jej wyrwać. Mówi, że jest bardem, jednym z ostatnich, jacy jeszcze zostali na świecie. Trudno w to uwierzyć, biorąc pod uwagę, że strażnicy ustnej historii twego ludu zostali wiele lat temu wyjęci spod prawa przez cesarstwo Brakadun za rozpowszechnianie heroicznych opowieści podrywających barbarzyńców do zbrojnych powstań. Nim umarł, stary bard zebrał siły, by opowiedzieć ostatnią w swym życiu historię. Prawdziwą historię twego ludu, którą królowie magowie próbowali ukryć. Twoi rodacy nie zawsze byli niewolnikami cesarstwa Brakadun. Dawno temu jeden z przodków twego klanu, wielki wojownik imieniem Jarg, zebrał nieprzeliczone hordy i podbił całą ziemię od morza do morza, również Brakadun.
W miarę słów starca, twoje serce zaczęło bić coraz żywiej. To prawie jak w dziecięcych zabawach z lat młodości, gdy ukrywałeś się w leśnej głuszy, z dala od wścibskich oczu. Z kijem zamiast miecza walczyłeś ze złymi czarownikami, ale gdy dorosłeś, odrzuciłeś te gry jako dziecięcą fantazję. A to się kiedyś stało. Stało się naprawdę. Ale wspominając obecnych przywódców klanów, nie możesz sobie wyobrazić, by ci zapici głupcy z obwisłymi brzuchami mogli prowadzić armię, a tym bardziej zwyciężać bitwy. Co się stało z odwagą twych rodaków? Tak jest, dlatego Tarnum bierze sprawę w swoje ręce i to on zjednoczy klany. <laughs> Mm, dobrze, no i mamy Tarnuma, którego e, już znamy <laughs> z treningu. No i możemy odwiedzić sobie miasto. Jak widać, na najwyższym poziomie trudności surowców wszystkich mamy zero. E, także nic nie kupimy. <laughs> Ale fajnie, że chociaż nam trochę armii zostawili w mieście. Mm, tak. No i możemy sobie kogoś zaatakować. Nawet drugiego bohatera od razu nie zrobimy sobie niestety. Mm. Okej. Okay. Um. Tak. Możemy trochę ich osłabić. Dobrze. Oni są super szybcy, więc niestety ruszają się pierwsi. Więc teraz jak wszystkim kazałem czekać, to oni będą na koniec. No chyba że akurat moje gobliny będą pierwsze. Więc są pierwsze. Znaczy w sumie były drugie. O. Ale jak widać, udało się lepiej powalczyć niż komputerowi. Komputer stracił pięć moich hobgoblinów, a ja straciłem tylko jeden. Tylko jednego. Dobra, mamy skrzynię ze skarbami. O nie! Liczyłem na e, złoto, tak, bo złoto jest nam potrzebne. Ale mamy w skrzyni artefakt. Przeszukując okolice, odnajdujesz ukrytą skrzynię. Ku twojej radości okazuje się, iż kufer zawiera starożytny artefakt, pierścień żywotności. Pierścień żywotności zwiększa zdrowie wszystkich jednostek o jeden. No to może, może się bardzo przydać na początek, bo mamy tutaj jednostki, które mają małą żywotność, tak? Gobliny na przykład. Gdzie to jest napisane? A, wytrzymałość, tak? Normalnie mają pięć, a z pierścieniem mają sześć. No to takim jednostkom to bardzo pomaga.
Pierścienie można nosić dwa. Są dwa miejsca na pierścienie. Um, dobra. Ale mamy kamień wiedzy. To tutaj chociaż na pewno dostaniemy nowy poziom. Tak, tysiąc darmowego doświadczenia. Bierzemy zaawansowany atak. No i zaawansowany atak o dwadzieścia procent zwiększa ilość obrażeń zadawanych przez oddziały bohatera. No to jest jedna z lepszych umiejętności. W obozowisku mamy złoto i kryształy. Mamy tutaj rudę. Chociaż chyba troszkę źle robię. <laughs> Teraz zbierając to wszystko, bo lepiej na początek kopalni sobie pozaznaczać. Hmm. W mieście nic nie zbudujemy. O, i teraz jak widać mamy sporo ograniczeń. Nie możemy gniazda na urwisku i silniejszych budynków rekrutacyjnych zrobić, ani nawet gildii magów, ani ratusza. Masakra. <gasps> Nawet drugiego bohatera nie możemy sobie wynająć, bo karczmy nie możemy. Hmm. To będzie ciężko. Myślałeś, że twoi pobratymcy będą zafascynowani historią Jarga, podobnie jak ty, ale przywódca twego klanu tylko roześmiał się, słysząc o Jargu i jego potężnej hordzie. Bajeczka dla dzieci, nazwał twoją historię, opowiedziana przez dzieciaka. Krew zawrzała ci w żyłach, gdy pozostali wybuchnęli śmiechem. To nie jest fantazja, to prawda. Co ty możesz wiedzieć, ty gruby goblinie, krzyknąłeś. Tych słów nie można było cofnąć, ale też nie zamierzałeś tego robić. Nawet wiedząc, że przeciwnik jest potężniejszy i bardziej doświadczony niż ty, nie poddałeś się, gdy przywódca wyzwał cię na pojedynek. Jarg też by tego nie zrobił. I podobnie jak Jarg, znalazłeś sposób, by zwyciężyć mimo przeciwności, korzystając ze swej szybkości i siły wzmocnionej wściekłością, jakiej nigdy dotąd nie czułeś. Osłupiali członkowie klanu przyrzekli ci wierność jako swemu nowemu przywódcy. No proszę, powoli zdobywamy popleczników. Dobra, mamy kopalnię. Eee, tu zdążymy dojść jeszcze w tej turze. A, dobra, z gremlinami nie powtarzamy walki, bo jest brak strat w ogóle, to nie ma po co. A, ale nie zdobędziemy tartaku niestety. Hmm, możemy zbudować salę Walhali albo chatę. Nie chcę ani jednego, ani drugiego. Tak bardzo w tym momencie. Bardziej to by się przydały wieże orków albo mm, wilczy wybieg, albo cytadela jeszcze bardziej. A musimy trochę mieć drewna.
Jeden z kapitanów zauważa, że będziesz potrzebował bardzo dużo złota. O, dzięki. Nie dobijaj mnie. <laughs> Jeśli zamierzasz werbować armię, jednym z łatwiejszych sposobów pozyskiwania go jest zatrzymywanie złota w skarbcu, zamiast rozdawania go biedakom. <laughs> Warto też poszukać kopalni złota, takich jak ta na południu. O, dzięki za wskazówkę, że mamy kopalnię złota na południu. Dobra, zebraliśmy trochę drewna, to będzie już... Um, można coś zbudować. Czy od razu zbudujemy? Mm, cytadelę bym chciał. Ale może bardziej bym chciał wieżę orków, a może jeszcze bardziej koszary goblinów, bo gobliny to nasza najszybsza jednostka teraz. Tak, weźmy gobliny sobie. I ulepszmy te, co mamy. Dorobimy sobie więcej tych, bo mogliśmy zrekrutować. No, to teraz mamy jakieś większe jeszcze szanse. Mamy dziewięćdziesiąt cztery hobgobliny. Hmm. To złoto sobie zgarniemy przy okazji. Jedząc posiłek, wspólnie ze swymi żołnierzami usłyszałeś, jak jeden z nich mówi, że wraca właśnie z tawerny, gdzie widział najemników skłonnych walczyć za naszą sprawę. Oczywiście nie za darmo. O! Tawerna gdzieś jest do odwiedzenia tutaj. We wiatraku mamy rtęć. Gobliny, widząc potęgę twojej armii, uciekają w popłochu. Czy chcesz dogonić wroga i zaatakować go? Czasami jednostki będą unikać walki z nami, ale my będziemy często i tak z nimi walczyć, żeby zyskać doświadczenie. U, co to za strata? Tak, jeśli wrogom pozwolimy uciec, to nie dostaniemy doświadczenia, więc lepiej powalczyć. No jak widać, z jednostkami nieulepszonymi mogą być też ulepszone. A, ale będzie bez strat tym razem. Komputer jakoś słabo gra. Tak, najszybsza jednostka, jeśli czeka, to zawsze kończy turę i zaczyna kolejną turę. Hmm. Bierzemy. Tak, było powiedziane, że tu jest kopalnia złota gdzieś blisko. Ale to nie znaczy od razu, że ją łatwo zdobędziemy. Hmm, to mamy roki. Nie wiem, coś mi się wydaje, że tutaj było też coś fajnego. Może nawet to była ta kopalnia złota. Nie wiem. Dobra, atakujemy golemy. No i czy nie da się tego lepiej zrobić?
Wszyscy czekają. Golemy są powolne, ale wytrzymałe. To takie odpowiedniki naszych ogrów. Mm, dobra, nie najlepiej się zaczyna, ale znowu nowa tura, czekamy. Mm. A, tutaj mogę pokazać to porównanie na kamiennych golemach, tych zwykłych. Mamy prostą strzałę za-, zaznaczoną, a tutaj złamaną. Tu, gdzie jest prosta, to oczywiście zadamy większe obrażenia. Mm. No i... O! Ale lipa. Myślałem, że załatwisz go na raz. Ale te są słabsze, więc chyba się uda. Okej. Mm, kryształowa grota jest nasza. Tu jest tawerna, w której możemy zwerbować drugiego gościa. Um, my sobie wybudujemy wieżę orków. Dobra. No i w swoją drogą... Yy, tak, czasami w, w kampanii mamy tak, że jest napisane, że nasz bohater oraz jakiś inny jeszcze, co sobie zwerbujemy, też przejdzie do kolejnego scenariusza, ale akurat w tym wypadku widzę, że jest napisane, że tylko Tarnuma zabieramy dalej, więc ten nowy bohater nie będzie miał jakiegoś wielkiego znaczenia, żeby go rozwijać dobrze. Zbieraj wszystkie zasoby, mój panie, przypomina jeden z doradców. To prawda, armia pochłonie wszystkie zapasy. Może warto zatrudnić jakiegoś bohatera, który zająłby się tym zadaniem. No i właśnie to zrobimy. Um, możemy wynająć Tereka albo kogoś spoza naszego zamku, ale o, ten koleś ma finanse. Um, tylko finanse na poziomie podstawowym, nie wiem ile dają nam. Ten by nam tylko troszkę więcej dał jednostek, tak piętnaście goblinów i siedem wilczych rycerzy ma. Ale ten ma finanse, no to myślę, że go weźmiemy jednak, mimo tego, że nie jest z naszego zamku. Tak, bo każdy bohater ma swoją specjalność. No i przy okazji ma swoje umiejętności. Bohater dostarcza królestwu sto dwadzieścia pięć złotych monet dziennie. Czyli no za dwadzieścia tur Lord Hart nam się zwróci tak naprawdę, bo dostarczy nam już dwa i pół tysiąca sztuk złota w tym momencie.
No i to jest bardzo dobre. I teraz właśnie takim słabym bohaterem możemy sobie zbierać surowce, a Tarnumem będziemy walczyć. Tylko mamy tutaj trudne pojedynki, widzę. Hmm. Wilczy jeźdźcy. Tutaj są jeszcze wilczy rycerze, nie wiem, czego oni pilnują w ogóle. W sumie nie stać nas na nic teraz. Trochę szkoda. No ale takie są początki. A po to złoto też nie dojdziemy. Mm. O, po to złoto dojdziemy. Mm, dziewięćset siedemdziesiąt. Mamy złota, za tysiąc byśmy coś kupili. A, chwila, chwila, bo mamy jeszcze ciebie. Dobra, uratowana sytuacja. Tak, bo na początku najlepiej w każdej turze coś budować. A, jeszcze targowisko mogliśmy. E, a czemu tego na przykład nie mogę? dziesięć drewna. O jacie. No dobra, to robimy targowisko. Bo targowisko właśnie można ulepszyć do magazynu zasobów, które też będzie nam dawać jedno drewno i jedno, jedną rudę dziennie. Mm. O! Wilczy rycerze pilnują e, bardzo fajnych rzeczy. Tutaj mamy wóz z rudą, który będzie nam codziennie jedną rudę jeszcze dostarczał. E, a poza tym mamy chatkę czarownicy. Może tutaj fajna umiejętność się nam mm, trafi. No to ja jednak zaryzykuję. Pójdziemy do tych wilczych rycerzy. Oj, oj, oj. Tak, niestety wilczy rycerze są szybsi niż my. Nasze hobgobliny tylko siedem, a oni osiem. No ale jest szansa, że się to opłaci. No, trochę ciężko, ale niech będzie. Spróbujemy się troszkę schować. Niech oni załatwią te słabsze gobliny. Tak, wilczy rycerze mają fajną umiejętność, bo atakują dwukrotnie, ale mają małą wytrzymałość, więc łatwo ich pokonać.
Okej, jest lepiej. No i mistrzowski atak sobie zrobimy. W sumie mamy tylko jedną umiejętność, ale już maksymalnie rozwiniętą. Tak, już o trzydzieści procent zwiększa ilość obrażeń. O, a poza tym nasz tarnum jako specjalność ma skuteczność ataku. Tak, zwiększa o pięć procent zdolność skuteczność ataku dla każdego osiągniętego poziomu doświadczenia. Już jesteśmy na trzecim, no to chyba będzie o piętnaście procent zwiększać? Nie wiem, czy to tak działa. A tutaj jeszcze można kliknąć portret bohatera i coś się o nim dowiedzieć więcej. Tarnum jest młodym barbarzyńcą, który całe życie spędził w niewoli u królów magów z Brakadun, ale zawsze marzył, że jego życie może być lepsze. Powinno być lepsze. Okej. Okay. No i teraz weźmiemy sobie ten wóz rudy i zobaczymy Lordem Hartem, jaka to jest umiejętność, bo nie da się powiedzieć tak chcę albo nie, nie chcę tej umiejętności, my dostaniemy ją automatycznie, więc jeśli to byłaby jakaś słaba umiejętność, to sobie nie odwiedzimy jej Tarnumem, bo mamy tutaj ograniczoną liczbę miejsc na umiejętności, możemy mieć ich osiem w sumie. Um, balistyka. No ja balistyki nie chcę, balistyka się przydaje tylko podczas oblężeń. E, no nie, kolejna skrzynia ze skarbami i znowu jest artefakt, a mogło, mogło być złoto. Dostaliśmy klepsydrę diabelskiej godziny. Ten artefakt niweluje podczas bitwy wszystkie premie za szczęście, jakie otrzymują oddziały wroga, bohat- oddziały bohatera lub wroga. Tak, szczęście to jeszcze nie widzieliśmy go w akcji, ale już niebawem. Hmm. Dobra, musimy jakoś rozsądnie rozplanować nasze ruchy. O, ja wcześniej nie zauważyłem, gdzie jest ta kopalnia złota, ona tu jest. Ale jest mnóstwo ogrów. Hmm. No to szans nie mamy. Możemy walczyć z gryfami o klejnoty. Albo tutaj z wilczymi jeźdźcami o rtęć. Tylko czy jest jakiś taki większy sens walczyć o to? Bo... No bo tak naprawdę budynki wszystkie, które możemy zbudować, to one chyba żaden z nich nie wymaga takich zaawansowanych surowców. No, tylko drewno i ruda. To może na razie będziemy się oszczędzać.
Tylko co te roki pilnują, to jest też ciekawe. Ale nieważne, może sobie załatwimy te kamienne gargulce, bo tutaj mamy młyn, który co tydzień nam dostarcza złoto, a jest dzień szósty, więc lada chwila będzie druga porcja złota, a pierwsza by nam przepadła, jakbyśmy tego nie odwiedzili. Ehm, dobra, co tu zbudujemy? Hmm. Zbudowałbym cytadelę, ale nie możemy. Chyba że... Chyba że możemy te nasze kryształy na targowisku sprzedać. Proszę bardzo, sześć kryształów za pięćdziesiąt, y, za trzysta złota. No i możemy cytadelę zbudować. Tak, cytadela zwiększy nam przyrost jednostek, ale nie tylko. Wieści o twoich zwycięstwach rozchodzą się niczym ogień, a zwiadowcy powracający ze wszystkich zakątków twej ojczyzny informują, że pozostałe klany zachowują spokój i neutralność wobec ostatnich wypadków. Nie wesprą cię ani nie opowiedzą się przeciw tobie, poza jednym. Obecny przywódca klanów, Rabak, został wyznaczony przez, kla- przez magów na przedstawiciela twego ludu, ale nigdy nie słyszałeś, by powiedział złe słowo o Brakadun. Siedzi w swojej twierdzy, ucztując co wieczór, a ty przypominasz sobie wiele nocy, gdy twoja rodzina szła głodna na spoczynek, dlatego że musieliście opróżnić spichlerze, by zapłacić podatki. Rabak nie będzie siedział bezczynnie, gdy rozłościsz magów. Jesteś pewien, że wy dwaj wkrótce się spotkacie i to nie jako przyjaciele. Tak, to ten nasz wróg niebieski gdzieś się ukrywa. No chociaż mapa jest mała, więc nie ma za bardzo e, gdzie. Ojej. Tych gargulców jest też sporo. No ale na początku dla tego złota musimy się trochę poświęcić. Mm. O! Nawet małe straty. A to są szybkie jednostki. Zobaczymy, czy uda się lepiej. O! Też jest bardzo duży plus, że no gargulce się tutaj nam w jednym tylko staku <laughs> pojawiły, bo mogły się pojawić w, na przykład w trzech wersjach albo, albo w czterech. Mm. Ale są w jednym i to jest zawsze łatwiejsza opcja. Poczekamy sobie. Nasze gobliny mają szybkość osiem, a one mają szybkość sześć. O! No to ulepszone gargulce są szybsze znacznie. Mm, a chwila, brakuje mi chyba czegoś. Czy nie?
Yy, no dobra, nieważne. Tak, strzelimy sobie do gargulców i teraz tak, one mają szybkość sześć, więc mamy tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. W kolejnej turze nie dolecą do nas, więc możemy sobie jeszcze poczekać.